Mm.
Śpisz?
Tak, co jest?
No wiesz, mam pytanie. Tata chciałby odebrać dzisiaj komputer. Przygotowałeś go?
Ej, słuchaj, co dzisiaj robisz?
No w sumie to nic, wiesz, koniec wakacji, trzeba odpocząć, wychillować się i tak dalej.
No to słuchaj, Macie, wbijaj, przyjeżdżaj, bo jest robota. Madzia, gdybyś tam tak nie siedziała, tylko przyszła i mi pomogła, co? Tak jak Madzi nie chce się pomóc, mi pomóc, Madzi pomóc, tak ten wideo, kurde. To wideo nie jest w konwencji filmowej. Witamy Was serdecznie na odcinku. Akcja jest dzisiaj taka, że ja ten komputer powinienem był już złożyć... Bo to jest tak, że ja ten komputer powinienem był już złożyć trochę wcześniej. Siądź sobie, krzesełko. Nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak powinno wychodzić.
Tak w sumie nie powinnam mu była już pomagać. Przecież on miał już to zrobić wcześniej. I czemu mu się trafiło najcięższe?
Wiedziałem, wiedziałem, że coś musi zostać. Ale nie pamiętam, żebym kładł tutaj tę obudowę. Ciężkie. Może zacznijmy od przedstawienia, z jakich elementów będziemy budować cały komputer. Widzicie teraz cały zestaw wszystkich elementów potrzebnych do budowy komputera. I zacznijmy po kolei. Mamy procesor Intel Core i siedem sześć siedemset K, czyli procesor z odblokowanym mnożnikiem. I żeby wykorzystać ten jego atut, mamy płytę M S I Z sto siedemdziesiąt A Gaming Pro Carbon, która dzięki swojemu chipsetowi obsłuży możliwości podkręcania procesora. Dalej mamy kartę graficzną. Karta graficzna także od M S I G T X tysiąc osiemdziesiąt, czyli topowy model. Ja mam Radeona swojego. Zazdroszczę tacie. Następnie mamy sześćdziesiąt cztery giga ramu D D R cztery od G-Skilla i skoro już o pamięciach, to mamy dwa dyski twarde, jeden terabajt i dwa terabajty. Możecie się zastanawiać, dlaczego dwa różne, dwie różne pojemności. Chodzi o to, żeby się nie myliło.
Oraz dysk S S D osiemset pięćdziesiąt Pro Samsunga, który będzie służył jako dysk na wszelkie programy, oraz dysk M dwa dziewięćset pięćdziesiąt Pro, także od Samsunga, który będzie służył jako dysk systemowy. Następnie, żeby schłodzić procesor, mamy chłodzenie od bequiet Dark Rock Pro trzy oraz, by wszystko ładnie, elegancko zasilić, sześćset pięćdziesiąt watów. E, kurczę, to jest ciężkie, co ja zrobiłem. Oraz na koniec, żeby te wszystkie elementy połączyć razem w działający komputer, mamy obudowę także od bequiet Dark Base Pro dziewięćset. Linki do tych wszystkich elementów, które przedstawiłem, macie w opisie i możecie zobaczyć cenę, sklepy, w których można je kupić. Więc proszę w komentarzach, bez pytania, ziemniaka, gdzie kupiłeś to, gdzie kupiłeś tamto? Ok? Możemy się tak umówić? Proszę. Największy problem miałem z doborem odpowiedniej obudowy. Mogliście mnie nawet widzieć zadającego pytanie na naszej grupie technicznej. Ostatecznie odezwałem się u źródła i firma bequiet poleciła mi swoją obudowę Dark Base Pro dziewięćset, którą podesłała razem z wcześniej wspomnianym chłodzeniem i zasilaczem. Tutaj możemy mówić już o produkcie premium. Obudowa jest wielka, ogromny przeźroczysty panel boczny z hartowanego szkła. Już niebawem będzie chować wszystkie komponenty. Należy z nim bardzo po... ostrożnie postępować. Madzia, bardzo cię proszę ostrożnie. Chcę tutaj też pokazać, że Madzia jest też w stanie sobie poradzić z otwarciem tego. Widzicie? Bułka z masłem. Madzia, teraz proszę cię, odłóż gdzieś to ostrożnie. Bardzo ostrożnie. I oznacz, oznacz... No nie, tutaj będziemy składać wszystko. Aha. Od góry możemy zobaczyć panel z portami U S B, a z przodu ukryte są drzwiczki, gdzie w dwóch standardowych zatokach możemy schować na przykład napęd D V D, a poniżej, za filtrem, mamy dwa wydajne wiatraki. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jest ten pomarańczowy pasek. Mój tata nie do końca lubi pomarańczowy, ale on jest specjalnie, żeby przypominał mu, kto złożył ten komputer. Bo wiecie, pomarańcz, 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 pomarańcz. Tutaj nawet śrubki są premium. I nie zgubimy ich, dlatego że po lekkim odkręceniu zostają w panelu bocznym. Po odkręceniu czterech śrub utrzymujących taflę szkła ukazuje nam się wnętrze. Dobrze. W środku mamy pudełka z akcesoriami oraz paskami L E D. Szczeliny do cable managementu są wypełnione gumowymi uszczelkami, ale więcej tych udogodnień będziemy mogli zobaczyć już przy samym składaniu. Już wam mówię, dlaczego aż takie wrażenie wywarła na mnie ta obudowa. Zobaczcie na ten komputer. To jest komputer Madzi, <laughs> który muszę jej oddać. Ta obudowa ma czterdzieści pięć centymetrów. Moja obudowa jest dokładnie tych samych wymiarów, a jeżeli spojrzymy teraz na tą obudowę, ma ona prawie pięćdziesiąt dziewięć. Jak sami widzicie, jest znacznie bardziej masywna. Nawet jak zobaczymy ją od boku, To kurczę. To jest maleństwo. Jak można się w czymś takim zmieścić? A teraz, żeby nie było, że składanie komputera jest takie ciężkie, trudne, to może zaproszę Madzię i to Madzia dokończy kolejne parę etapów. Co masz w ręku?
Kartę graficzną? Nie, płytę główną. <laughs> Karta graficzna. Ja się nie znam na tym. Witamy Was w unboxingu. Ja będę tylko rozpakowywać, a Ziemniak opowie, o co chodzi.
Jako płytę główną wybrałem Z sto siedemdziesiąt A od M S I, dlatego że wcześniej u siebie zmieniłem na płytę tej samej firmy i wszystko ze streamami zaczęło działać.
Zawsze zastanawiałam się, dlaczego takie sprzęty są pakowane w takie dziwne worki. Płyty główne, karty graficzne, dyski. No i mamy naszą płytę główną. Pierwszą rzecz, którą zamontujemy, to będzie procesor. Nigdy nie otwierałam takiej rzeczy. Się boję. To jest procesor. Aby włożyć go do soketa, musimy zwrócić uwagę na dwa elementy. Na ten mały trójkącik w rogu i dwa wgłębienia po bokach. Umieszczamy go w gnieździe i zamykamy klapę. Czarna zaślepka wyskoczy sama, a my mamy zamontowany procesor.
Teraz wystarczy wyciągnąć ramy z opakowania, znaleźć miejsce, gdzie mamy to przecięcie wśród pinów, wcisnąć je na miejsce i uwaga, wszystko działa. Na Instagramie możecie zobaczyć zdjęcie, jak te cztery ramy wyglądają obok siebie. Uuu. Madzia wcześniej zamontowała ramy oraz procesor, ale teraz czas na chłodzenie. Nie chciałbym, żeby upaprała cokolwiek pastą termoprzewodzącą. No i znowu wyciąganie z pudełka. Więc tym zajmę się ja. Mamy chłodzenie Dark Rock Pro trzy, które będzie idealnie pasować do całego wyglądu. Dlatego, że procesory przychodzą z różnymi y, sokietami i z różnym montowaniem, to tutaj producent zapewnia nam różnego rodzaju przejściówki, śrubeczki, nakrętki, których będziemy używać do tego, żeby zamontować to chłodzenie i móc schłodzić ten procesor. Piękny sześć siedemset K. Patrz, jakie to jest ogromne, to ma dwa wiatraki. Są jakby dwa chłodzenia w jednym. I oczywiście fragment, o którym kiedyś Tivolt zapomniał, czyli <laughs> folijka. <laughs> Nie Tiwur, my nie zapomnimy, żeby zdjąć folijkę. W przypadku montowania chłodzenia warto jest zajrzeć do instrukcji i zobaczyć, które śrubki nam będą potrzebne, dlatego że każdy procesor ma inny soket, inny rozmiar i inne akcesoria są nam tutaj potrzebne. Jak już wszystko zamontujemy, damy troszeczkę pasty termoprzewodzącej, to uh, możemy się cieszyć. Mmm, ale ślicznie to wygląda. Mm-hmm. Następnie mamy zasilacz Dark Power Pro jedenaście, który przychodzi nam w ciemnym opakowaniu, które skrywa, o rany, sam zasilacz. To jest zasilacz modularny. W tym małym pudełku, które przypomina nam pudełko do butów, możemy znaleźć wszystkie kable, które są potrzebne, żeby podłączyć je do zasilacza, a następnie do komponentów, które się znajdują na płycie głównej. To, co zwróciło moją największą uwagę, to ten śledź z napisem O C K albo zworka, którą dajemy do odpowiedniego gniazda na samym y, zasilaczu. I to polega na tym, że łączymy wtedy wszystkie linie dwanaście woltów w jedną, przez co możemy tą linię bardziej obciążyć.
Dla overclockerów takie. Oprócz tego, na czym polegają zasilacze modularne? To, co widzieliście, producent zapewnia nam cały zestaw okablowania i w zależności od naszych potrzeb my możemy to okablowanie sobie popodłączać z tyłu i nie będziemy mieć luźnych, zwisających kabli, jak to kiedyś w starych, dobrych czasach się zdarzało. Teraz przychodzi chyba najważniejszy moment, czyli... Oj, drzwiczki mi się otworzyły. Czyli teraz zasilacz trzeba wsadzić do obudowy, później zasilacz podpiąć do płyty głównej, płytę główną w sumie zamontować wcześniej. Kurczę. Powoli wszystko zaczyna nabierać kształtów. W środku jest nawet specjalna tacka, na której montujemy zasilacz. Potem zamontowałem dysk na M dwa na płycie głównej, o którym zapomniałem chwilę wcześniej. Wstawiłem zaślepkę do płyty, powoli upuściłem zbudowaną całość, dokręciłem wszystkie śrubki i w ogóle to użyłem innych śrubek, większych, które zarąbiście wyglądają. No i trzeba się teraz uporać ze wszystkimi kablami. Jeżeli chodzi o guzik do włączania, wyłączania komputera, czy do resetowania, albo same ledy, które są na obudowie, to jest coś takiego jak złącze J F P jeden. I teraz tam trzeba podłączyć H D D plus, H D D minus, w zależności od tego, od diody, od polaryzacji. Tylko problem jest taki, że niektóre obudowy, tak jak ta, na przykład nie mają kolorowych kabli. Żeby to rozpoznać, wystarczy spojrzeć na tył takiej złączki. Na przykład w tym przypadku, jeżeli mamy H D D, to plus będzie tam, na tym złączu, gdzie jest pokazany trójkąt. W obudowie należy zwrócić uwagę na fakt, jak sprytnie rozwiązane jest montowanie dysków w środku, bo mamy pełną dowolność, ile chcemy zostawić tacek. Oczywiście zapomniałem najprostszej rzeczy, czyli nie zakupiłem napędu D V D, więc żeby nie zostawiać taty bez niego, mój komputer stał się dawcą.
Mulex, Mulex, SATA. To nie. SATA. Komputer zrobił się już naprawdę ciężki, a na koniec jeszcze ostatni element, czyli karta graficzna. M S I G T X tysiąc osiemdziesiąt. Pię, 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 pię. Która zapewni odpowiednią wydajność całemu systemowi, ale potrzebuję najpierw zrobić miejsce. Najfajniejsze w płycie M S I jest to, że porty od P C I Express są wzmocnione. Zwłaszcza jeżeli kładziemy tak dużą kartę, to miły dodatek. Po zamontowaniu karty graficznej pozostaje nam już tylko zamontować ledy, które są od razu w gotowych paskach. Oraz drugi pasek zgodnie z tym, jak jest na obudowie, na pudełku. Jak jest, już jestem zmęczony. Zmęczymy z Madzią ten komputer od dłuższego czasu, żeby to jeszcze nagrać. Ale uwaga, jest pewna nauka w tym, jak zamontować takie ledy. Bo na pudełku jest nawet, żeby na górze i od strony frontowej. My się długo z Madzią zastanawialiśmy, w jaki sposób to zamontować i rzeczywiście taki sposób jest najlepszy. Dlatego, że jak te ledy świecą tak i tak, my patrzymy od tej strony na komputer, czyli powinno nam oświetlać najlepiej i nie powinno nas razić. Takie jest nasze założenie. Teraz pamiętna chwila. Oba ledy działają, można zmieniać im kolory. Czerwony, niebieski, zielony, pomarańczowy. My zostaniemy na razie przy białym. Jak macie, sądzisz, tu czy niżej? Niżej zdecydowanie, nie? To wiesz co, to ja bym ten pasek L E D teraz, czyli nie wyżej? Niżej. To teraz ten kabel by się przydało zamontować dołem, wiesz? Jako jedna z ciekawostek to jest to, że kontroler w tej obudowie jest w stanie zasilać paski LEDowe działające na pięciu woltach. Czyli tak jak my mamy zwykłe ledy, które mieliśmy dookoła pokoju, one były na dwanaście wolt, te są na pięć wolt, a na pięć wolt są też diody adresowalne. Czyli jeżeli by zrobić prosty interfejs do diod adresowalnych, który byśmy podpięli bezpośrednio do U S B na płycie głównej, to moglibyśmy na przykład sterować całym oświetleniem adresowa-. Dobre by to było. Tylko ile by to zajęło, jak nam zajęło budowanie komputera dwa dni. <laughs> To jest piękny. Śliczny. Udało się. Jak sami widzicie, komputer sprawia niesamowite wrażenie już nawet z samego powodu, że stoi. I teraz wspaniała chwila, komputer się uruchamia i po chwili zaświecają się ledy. W środku można tymi ledami sterować na różne kolory, na przykład czerwony, na przykład zielony, na przykład niebieski, yy, rdzawy, pomarańczowy. Albo można ledy wyłączyć, jeżeli kogoś to wkurza. Ale jak już mamy ledy, to warto jest z tych ledów korzystać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak dla mnie najbardziej elegancko wygląda kolor biały. Oczywiście jest jedna kwestia, szkło musi być idealnie czyste. Ja muszę troszeczkę pyraksa użyć, żeby go doczyścić tutaj, więc jeszcze zdejmę tą klapę, ale ogółem Maszyna jest skończona. Jeżeli chodzi o jego wnętrze, postarałem się, żeby wszystkie kable były jak najbardziej elegancko poustawiane. I teraz wszystkie chowają się w odpowiednich szczelinach. Kurczę, nie, no ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć. To wygląda wspaniale, majestatycznie, jedynie w swoim rodzaju, można powiedzieć? O. Dzięki Wam wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja mam nadzieję, że mój tata się tak samo ucieszy, jak ja się ucieszyłem, jak pierwszy raz zobaczyłem ten komputer odpalony z tymi wszystkimi ledami. Dodatkowo muszę powiedzieć, że, powiedzieć, że jest on niesamowicie cichy i przyjemny i taki ładny. Uff. Jeżeli chodzi o jakieś benchmarki w grach, to niestety ich nie będę tutaj robić. Możecie się domyślać, że większość rzeczy pójdzie. Ale dlaczego? Dlatego, że mój tata po prostu nie lubi gier. To będzie komputer stricte przeznaczony do pracy. Dużo obróbki danych, dane z Excela po dwieście kolumn, po sto tysięcy wierszy na dzień, plus jeszcze w dużej ilości statystyka, trochę obrabiania filmów w cztery K i takie tam proste zadania, rzekłbym. Nie mogę się na niego napatrzeć. Dzięki wielkie jeszcze raz i jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to serdecznie Was tam zapraszam, dlatego że na pewno dowiecie się czegoś ciekawego. W opisie, jeszcze raz przypominam, są wszystkie linki do każdego pojedynczego, drobnego komponentu, który się znajduje tutaj. Zobaczcie je, będziecie wiedzieć, co to za komponent.